Nie już są wszyscy mówić.
Jesteśmy w Kaszowie. Tutaj przed pięćdziesięciu laty, pierwszego lipca, rozegrał, rozegrał się dramat ludzi, pacyfikacja wsi. Niemcy otoczyli wieś, idąc tropem oddziału partyzanckiego i w czwartek, Dzień Bożego Ciała, zegnali za stodołami na polach około trzystu pięćdziesięciu mieszkańców. Są tutaj ludzie, panie, panowie, którzy byli w tym czasie na pacyfikacji. Przed pięćdziesięciu lat wszyscy byli młodzi, wszyscyśmy się, wszyscyście się bali. Proszę bardzo, pani, proszę się przedstawić.
Ja mam tutaj męża zabitego, zamordowanego. Jest dziesięć kroków tylko było do domu. Głośno mówić. I do pierwszej godziny była, jak, jak powiedzieli kobiety z dzieciami, do sześciu lat do domu. Ja weszłam, przyszłam, bo tutaj bliziutko miała do domu, a później weszła do piwnicy, siedziałam z dzieckiem w piwnicy. A później w ostatnim czasie, gdy już po, postrzelali, słyszałam strzały, słyszałam bicie, krzyczenie. Och, panowie, niewinnym, panowie, darujcie, niewinny jestem. Ale bili jak, jak cepami na, na I wyszłam z piwnicy, jak już po strzelaniu. Przeszłam tu w stronę tego zamordowania, bo tu był zaraz blisko. I przyszłam i wołam swojego męża. A ci, którzy kopali dół na niego, na nich wszystkich, mówią, że idź do domu, bo on tam przyjdzie. Ale ja nie, szukam go, bo nie przyszedł do domu, a miał dziesięć kroków do domu. I, i chodziłam po Śląsku i szukałam męża po tych zawitek, obok tej, tego pomnika, tam niżej trochę. I znalazłam. I krzykłam. Za co? Za co jesteś zabity? No i przyszłam do domu i mówiłam teściowi, <clears throat> że mąż zabity, to znaczy synik. Zaczęli płakać. No i więcej to, co nie widziałam, bo nie byłam wieczór. Do, do wieczora po południu nie byłam.
No ja tylko wiem tyle, że nie było mnie w domu ani mamusi, a mamusia była wołała na strzelanie. A tam dwie kobiety z dzieciami były u nas w stajni i przyszli i tłukli się, no ale nikt nie puścił, nic nie otwierali, tylko te dzieci płakały i dom miał być do spalenia. No to tylko nie.
Spalili dom? Aż.
Tylko sąsiadka przyszła, bo myśmy były w drugiej wiosce, jak my się dowiedziały i uciekły my tam. Przyszła i mówiła tak: chodźcie do domu, bo mają dom wasz spalić, to się i mój spali przy waszym. No tyle było.
A ja jako dziecko miałam sześć lat. No i przyszli, zabrali nas, mama zostawiła chleb w piecu. Jako dzieci, no tatuś wszystkich nas tu przywiedli. Ja leżałam jako dziecko buzią do, do tego, do godziny pierwszej, tak jak mówią. Później zabrała mama swoją babcię jedną i mamę zabrali, bo wolno było z dzieciami. A druga babcia została, tatusiowa mama, bo my byli daleko od niej. Nie mogli my ją zabrać i zaszczelili ją. I o tyle tylko pamiętam, jak tatuś przyszedł, włosy z głowy targał, że mu zabili mamę, musi ją chować, przyszedł po łopatę. Z domu my wszystko wynosili, bo palili, palili całe, tam koniec te domy i spalimy w polach, w kopkach siana. Tyle tylko pamiętam i nie zapomnę tego, jak tatuś przyszedł i włosy z głowy targał, że mu mamę zaszczelili. To moją babcię. Więcej no to cóż ja. Byłam sześć lat miała.
Mnie zastrzelono brata, miał dwadzieścia lat. Byliśmy w polu. Nie widzieliśmy w ogóle od samego rana nikogo w polu.
Bo Niemcy przyszli rano, tak?
Tak. Nie widzieli, byliśmy daleko za wsią. <clears throat> I później słyszymy gdzieś koło południa strzały w następnej wiosce na kraju. No ale schowali, schowaliśmy się do rowu i, i dali kopiemy. Koło godziny czwartej mieliśmy iść na nieszpor do kościoła, no to idziemy z bratem, idziemy do domu, idziemy, nikogo nie spotkaliśmy. Doszliśmy gdzieś na, na jedną część Kaszowa, spotkaliśmy tego Balickiego, to rzekomo było mówione, że to on był tym, tym takim, no, co on tę listę dla tych wszystkich ludzi robił. I chodził z Niemcami, książkę niósł, ale w ogóle nie mówili nam nic. Nic w ogóle do nas nie mówił, on ani Niemcy, nic. Przyszli, przyszliśmy kawałeczek, wujenka stała za domem, zobaczyła nas i woła, woła i krzyczy, żebyśmy przyszli do niej. Siedzimy tam u niej, siedzieliśmy dosyć długo. Zobaczyliśmy, jak gdzieś koło godziny piątej przyjechało pełne auto Niemców i każdy dostał flaszkę do ręki i jedzenie. Posiadali na rowie, pojedli w porządku i później z powrotem poszli z Niemcami, gdzie nie wiedzieli, nie wiedzieliśmy w ogóle, gdzie znowu poszli. W końcu jedna z tych kobiet w tym domu, cośmy siedzieli, <clears throat> wyszła na pole i mówi tak, że dzieci, mówi, widoki, bo się cała wieś pali. No to ja mówię do brata, chodźmy już do domu. Kopaczki, któreśmy mieli z pola, po, położyliśmy koło tego domu i idziemy. Był taki staw duży, koło tego stawuśmy szli z jednej strony, a Niemcy z drugiej. No i tam zaczęli krzyczeć, ale bandit, bandit, bandit. No i, i wzięli nas obydwu i przyprowadzili nas tutaj. Ja, siostra moja i mama leżały w pierwszym rządku. A jak my już do mamy doszły i do, do, do siostry, tak Niemiec złapał mnie za, za tak i z całej siły pchnął mnie. I tak wywróciłam się na mamę i na, i na siostrę, a brata zabrali. Nie utrwało chwilę i brata rozstrzelali pierwszego, bo już nie mieli czasu go bić ani mordować. A i później jak my wychodzili już po wszystkim, to, to sama widziałam, jak Niemcy Niemca nieśli na stołeczku, co chyba zemdlał, jak się opatrzył tutaj tej, tym ogromnym torturom, jakie tu były. Stół był na stole, na stodole podstawiony pod spodem, na wierzchu była położona drabina, wiązali z tyłu za ręce i później podrywali stół i ci ludzie tak byli bici gumami tu w różnym kierunku, a pełno na, na, na drugi dzień, jak my tu przyszli oglądać, to na tych kolcach drzewa, co były takie ze śliwy patyki, to pełno było mięsa na, na, nabitego, co od tych ludzi. Tu, je, tu kawałek spodni, tam leży czapka, tu, tu leży koszula, takie wszystko było. I krzyk ogromny był, jak, jak to bili, mordowali. To tyle mogę powiedzieć.
Pani ma jakie wspomnienia z tego?
A ja tutaj tyle wiem, jak mój mąż leżał i wujek, co go wzięli, tak, że był on dziewiąty, a dziesiątego brali, bo tu dziesiątkowali. Przyszedł do mnie, do Mikołaj mówi tak, wiesz co, chowałem, kopałem grób i wrzucali my tych, tych umartych wszystkich tutaj do tego, do tej ziemi, do doła.
Do dołu.
I więcej ja nic nie wiem. Bo on był dziesiątkowany, to był dziewiąty, a dziesiątego wzięli.
Jedno na dół.
Pomnik Kaszowianie postawili kiedy ten?
A, wie pan, za, nie pamiętam.
Nie wiem kiedy.
Zaraz, zaraz po, po jak Niemcy wyszli, nie za długo.
Chyba no, nie zaraz.
Tak. No, no, no tak.
Nie zaraz, bo miała być kaplica nawet stawiana.
Tak.
No.
W każdym razie do tej pory jest tu mogiła i tu są pomordowani.
Tak.
Ja mogę coś powiedzieć, panie?
O, ale tamten pan powinien.
No proszę.
Tam jeszcze, tam,
Zaraz jeszcze dojdziemy.
Zaraz, poczekaj, bo czegoś późno przyszedł.
tamci ważni.
Tam niech pan poczeka na swoją kolejkę.
Poczekaj, że.
Co ci się?
No.
Co zaś?
No to dobrze, teraz pani tutaj była też pani?
Nie, ten pan ty.
No ale pan mówił, że pan nie był.
Ja nie byłem, tylko brat, dwóch braci leżało i oni mi opowiedzieli mniej więcej wszystko. Ja uciekłem do Mnikowa. Powiadali,
Uciekł pan i widząc Niemców, tak?
Tak.
tak, tak. I były drabiny w stodole nad tym boiskiem położone, takie, co się wozi siano. I wiązali z tyłu za ręce i przez te drabiny przewlekali. Przez drabinę i wyciągali do góry i tutaj młócili takimi tymi obnogami, to tak, no to to mi opowiadał.
Gumami.
No już wieczór, jakbym się zakradł do domu, to już mi ojciec z matką powiedzieli, że już żebym nie uciekał, bo powiedzieli, przyrzekli, że już nie będzie więcej ich zastrzelą, bo przysięgali i złożyli okup jakiś bardzo duży.
Jak pan uciekał do Mnikowa, to gdzieś przez te pola, tak?
Tak, tak.
Prosto tu.
Przez te pole, tak, tam jak szkoła.
Zobaczył pan, był, pracował pan na polu gdzieś i zobaczył Niemców.
Tak, już, już jedni drugim dawali znak, że zaczynają obtaczować Kaszów kordonem policji i Niemcy.
I w ten czas pan uciekł.
No, uciekłem tak, że, a brat też uciekał jeden i drugi, ale ja, młodsi byli ode mnie, ja miałem papiery niemieckie, bo uciekłem z Niemiec i mówi mi, idźcie i weźcie te, te papiery albo rzućcie, albo utopcie, albo mi je przynieście.
Oni gonili po polach.
Jak oni poszli, już nie wrócili, no leżeli tu, bo już nie dali rady przeżyli, tylko nie słyszeli przez tam przez dwa lata tak dobrze na uszy, bo naciągli od tego, od ziemi.
I przeżyli? Bał się pan, że Niemcy znajdą papiery pana, że pan uciekł z robót niemieckich i spotka jakaś kara rodziny.
Papiery, tak, no tak, i no na pewno kara śmierci, gdyby nie byli doszli.
Pani była też w czasie pacyfikacji.
Byłam, byłam. Przyszli, przyszli do nas do domu Niemców dwóch i kazali nam iść na ten, do wsi z dowodami, że tam będziemy się, powiedzmy, no, legitymować.
Legitymnie.
I, przy, I przywiedli nas tu na miejsce i kazali leżeć. Leżeli my dziesiątkami, ja leżałam z mamą i, i ten.
I słyszałam i, i widziałam, jak wprowadzali tych panów, których tam mieli bić. I bili, bo słychać było, jak dudniało w tej, tej stodole, jak bili tymi kijami. Oni takie, takie duże kije wynosili, takie drzewa, co ucinali i tym bili w stodole i
Bili, bo chcieli uzyskać jakieś informacje, coś chcieli się dowiedzieć.
no wiadomości.
Tylko pytali się, czy kto coś widział,
O co?
No.
a jak, jak powie partyzantów.
Ale co widział?
A jak powiedział, że widział, to od razu go wzięli już więcej i, i tam już, i tam już był
Mhm.
I, wyno, I wyciągali po jednemu za stodołę, taką pod strzechą była stodoła na takim rowku, kładli po jednemu i tacy ubici
zastrzelony.
Wilczyński.
i później następnych i, i następnych i brali tak, to cały rządek było takich ubitych ludzi z tej stodoły.
No dość.
A później i, i te.
No już dość.
Nie.
No, teraz jeszcze przypomnij
To będzie dodać.
Później jeszcze, później jeszcze te, y, jakiś pan przyjechał, Niemiec, i mówi tak, żeby, że dadzą już spokój, tylko się trzeba poddać, żeby kontyngenta oddawać, podatki płacić i jakieś pieniądze złożyć na te potrzeby ich.
sobie coś pani, to jeszcze dopowiem. Proszę bardzo.
Nazywam się Wilczyński Stanisław. <coughs> Wzięli mnie z domu. Niemcy przyszli, wzięli mnie, kazali zostawić dowód, kartę. I tu nas przyprowadzi prawie Jan Buła szedł koło Kasperka, mówię mu tak, uciekajmy. A on mówi, a nie będziemy uciekać. I nawet on już uciekł, ale się wrócił. Mówiłem Baranowi <coughs> Hipolicie, uciekajmy. Masz kartę, mam. <coughs> A on mi mówi, a sprowadzą nas tutaj, przepa przepatrzą karty i, roz, i rozpuszczą nas. No i idziemy tutaj tak. Wchodzimy tu do ulicy, a baron mówi tak, dobrześ ty mówił. No i ten to mi mówi, całym ciemnie gdzieś już, bo już jest za późno. No i ten co nas podziesiątkowali, wszystkich, otoczyli wszystkich, nie wolno było wstać do góry ani nic, tylko leżeć. Do tego przychodzili i wzięli pięciu i pojechali. Pojechali, robili pięć strzałów. Mówi, tamci są już zastrzeleni, powiedzcie, bo znowu będziecie wy zastrzeleni. Znowu wzięli drugich pięciu, też oddali pięć strzałów, ale ci byli nie zastrzeleni, tylko tak zrobili.
Na, na strach tak strzelali.
No, tak, i przyszli dopiero później przeprowadzali <coughs> pacyfikację taką, no,
Ściągali, coś tam gadali, że Balicki był w tym, że tam coś musieli mieć gdzieś popisane, którzy może coś byli. To się rozchodziło o tych partyzantów, co tam robili. Na złość, co w Rybny kradli, nie? No ale nie, nikt nic nie powiedział, ci powiedział, no to wołają, wołają, no tego, tamtego, no ja ich wszystkich dobrze nie pamiętam, których wołali, <coughs> ale przyszło na bułę. Buła, mówią tak, bały z Podhalo. Sołtys mówi, że nie ma bałów z Podhalo. Nie ma. Są ale buły z Łysej Góry. To zdaje się stał Tyrała, bo był pod sołtys, on to wy, wyszczególnił. No i za chwilę, no to nic. Pasuje, są baj, idzie cukier nawet, policjant i tu patrzy, tu nie ma takiego, a za chwilę przyszli i wiedziałka pokazał i wzięli go.
Cukier pokazał?
Tak, cukier nie pokazał. Tu mówi, że nie ma takiego, szedł z powrotem do stodoły.
Cukier był policjantem w Liszkach.
Tak, ale przyszedł <coughs> Niemiec i wiedział, którego i wziął go. No i został pobity, a bili w ten sposób, że była w mojej stodole, bo ja mieszkał na dole, tylko tu była drugi
Czyli to w pana stodole wszystko tak, taka się odbywała. W pana stodole.
panie, ale ja tu nie mieszkał w tej stodole.
Mhm.
Tu byli tacy, to, to, to wynajęni, a ja był na dole po dwudziestym siódmym, jak numer, podwierzy jak droga na Mniku. No i to bili w ten sposób, wiązali na tej drabinie, przewlekli go, ręce miał z tyłu, a chodzili na kije tam do Mizioła. Mizioł się nazywał, miał takie kije, rżnęli z, <coughs> z dziki śliwy i tym bili.
Takie kojki mieli ze sojkami.
I żem słyszał, żem dobrze słyszał, jak bili, bo ja zaraz leżał za stodołą. No.
Uspokój się, bo on go, to potem ty będziesz gadał.
Bądź spokojno, Stefka, nie gadaj nic.
To było, to było ich bardzo dużo, a przyszło, pamiętam dobrze, na barana znowu. Taki był trędowaty baron. On czy zgubił tę kartę, czy go poznali, on był w Rybnej. Ja go wzięli, mówię, oj, Feldfluchter, Feldfluchter. Na niego tak go bili, tak słychać było. Chyba go zabili, ja go wiedział, to chyba był nieżywy. No, chyba był nieżywy, panie. Pytał się, jest więcej baranów? Byli, tych dwóch, ale to była trochę familia, ale dalsza, ale ci powiedzieli, że nie ma, bo by byli tak sami. Tym, co ze mną szedł, to by był tak samo zastrzelony. No jak już to wszystko w tym momencie, jaką konia na dole, tam był kowalem, i tego konia tu był z góry, uwiązali u stodoły, a Niemiec przyszedł go do trzech, trzech ludzi. Ja nie wiedział na co, ja myślał, że ucieknę, no a jakbym tam szedł, to jeszcze więcej tam dali Niemców było jak tutaj. A ten koń się zawdziął podkowę za ten postronek I przewrócił się, no i może by był zdechnął, a Niemcy byli gospodarzem, to my go odwikłali, przyszliśmy z powrotem tutaj. Nie za długi czas, mówi <clears throat> pięciu, ja poszedł, Jasiek Krasu i ten Bibiś Tokfelek, a dwóch coś nie pamiętam, którzy byli. I ustawili nas tu koło domu, tak. I my jeden do drugiego się odezwali, ośmialiśmy się, a mnie w twarz uderzył Niemiec, bo ja miał, już widziałem i słyszałem dobrze, jak bili, to ja bym się był nie dał bić, tylko bym był uciekł. Aby mnie byli zastrzelili, to by był niebity, no to bym sobie tak pomyślał, no. Ale w te razy przyjechał gubernator z, z Krzeszowic i mówi tak, oj Kaszów, Kaszów, oj Kaszów, Kaszów. W takich białych rękawiczkach i kazano mi iść na miejsce. No ale ci, co byli zbici, to byli nieżywi już. <coughs> Całkiem nieżywi. Może tam ktoś dychał. I on dopiero zrobił zebranie takie, no wszystkich stanąć. Mówi, złożyć kaucją, tyle i tyle pieniędzy, tak i tak, a ci będą rozstrzelani. No to złożyli, to, no to się zgodzili ludzie na to, no i tyk, brali, kładli tak.
Tutaj, w tym miejscu.
Tam troszeczkę dali.
Tak.
Tak, tak jak tam, no i Zaraz przy tamtym, przy tamtym
Jak te dzieci idą. Tutaj było.
Tak, Tak, tak.
domie. Kładli do każdego sedno i strzelał z rewolwera do niego. No i w tym coś mówił, rozejść się. A jak my szli do domu, to prawie podpalał Niemiec jeszcze u, u, u sochy stodoły, a ona go tak odciągała, żeby nie bał, on chodził taką parasoliną i polił. A te domy ty nie powiem, bo się wcześniej, no ale to coś zapomniał, to nie musi być.
Te domy się spaliły. Bo nasz, nasz dom też się spalił.
To ja jeszcze dużo nam wszystkiego nie powiedział, dziękuję już.
Bo dom, dom tatusia się też
Pan co ma, co pan ciekawego pamięta?
Ja panie
spalił na przykład przecież.
Tu, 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 Melwin.
Trojan jestem. Mamy osiemdziesiąt dwa lata.
Tu patrzcie!
Dobrze. No niech, niech pan mówi. Niech pan na mnie patrzy. Niech pan na mnie patrzy.
Bo ja już głuchy trochę nie słyszę.
No, to co pan pamięta?
To pamiętam, że jakbym widział, że się robi taki popłoch we wsi. Niemcy jadą jeden za drugim auto, widziało się, że koniec świata będzie w Kaszowie. Tak ja z żoną my uciekli i tu był stary dom, gdzie ten nowy. I tam my na strych uciekli i tam my leżeli w sianie cały dzień i całą noc. Nie wiedzieli my nawet, że się we wsi pali, bo nie wyglądał na pole, tylko leżeli.
Tamte to się... Co?
No słychać było krzyk, jak krzyczeli Gawiniosków, jak że nam było.
Poprawa.
Tak krzyczał okropnie, jak go prali, że na górę było słychać. I rany boskie, puśćcie mnie, darujcie mnie, ja nic nie wiem.
I pan tutaj w obok, w stodole siedział, w sianie.
Drugi, aha, tam stary dom.
Tak, tak. I wszystko pan słyszał, ale nie widział.
Wszystko, nie widziałem nic, tylko słyszałem.
I co z żoną żeście się robili?
Dopiero my wstali nad ranem, jak już tu groby ryli, chłopy.
A Niemcy byli jeszcze?
Nie nad ranem ryli, no wieczór
Byli.
Nie było
zaraz.
Niemców
nie dni.
Tu Niemców nie było, ale całe wsi
dopiero na to było jeszcze.
Ale we wsi byli.
byli.
Wieczór ryli od
We wsi byli
Tak,
razu grób.
przecież.
we wsi byli.
Układali tych chłopów, nieboszczyków w tym dole, jeden na drugim.
Jedna na drugi.
No i potem zakopowali.
Tego nie powiedziała, widziałem, no.
Nie wolno było nic mówić, strach, wszystko było pod karabinów maszynowych obstawione dookoła.
Dobrze, dziękuję.
No ale na drugi dzień jeszcze, proszę pana, to
No.
Jeszcze,
orkiestra grała strasznie tu w szkole.
jeszcze tu w szkole
Nie,
Niemcy grali, tak zadowoleni byli, że porobili
mieszkali na drugi dzień Niemcy.
No przecież oni mieli uciechę,
tyle sal tej.
A jeszcze jest
co to.
Tak.
jedno.
Jedli, pili.
Mówili tylko, żeby rodzinami legać.
Tak.
Rodzinami i rodzinami. Bo jak jeden z rodziny go mieli na liście, to wszyscy poszli. Ale ludzie byli tacy Niemcy, co Ślązaki, czy coś pokazywał, żeby nie mówić i żeby tak rodzinami nie legać.
Co chodzi, chodzili i pokazywali, żeby nie mówili.
Bo
No na przykład tatuś ty zna, ale mamę mu zastrzelili, no babcie niby, a tatusia nie. Bo jakoś on to, to gdzie indziej leżał, co do tatusia nie doszło.
no.
No.
No, a ono u mnie to ciocię zaszczelili za syna.
No.
Syna wołali, syna
No
Tyle, że dom tatusiowi
nie było. To
felezowali, to tam mieli
spalili.
ciocia była, no matka
zdane wszystko,
Dom był nasz
jego i
którzy mieli być.
spalony.
matkę wzięli i zaszczelili. A ta kobieta się tak zawsze bała, jak przychodziła do mojej mamy, mówi, oj Antoś, Antoś, mnie to się tak widzi, że mnie Niemcy zastrzelą. I jednak wymówiła to, bo ją zastrzelili.